Miesiąc dusz czyśćcowych, dzień szósty. Przyczyna cierpień w czyśćcu. Któż wstąpi na górę pańską, albo kto będzie stał na świętym miejscu Jego? Niewinnych rąk i czystego serca. Grzechy powszednie. Wejść do nieba to znaczy wznieść się do Boga, aby z Nim i przez Niego królować na wieki. Dzielić z Bogiem Jego chwałę to nic innego jak w blasku nieba odbijać w sobie doskonały odblask boskiej świętości, którą ktoś od Boga zaczerpnął, a im większa była jego cnota i zasługa na ziemi, tym wspanialej będzie błyszczeć w niebie. Jakżeby mógł najlżejszy nawet cień grzechu ujść niepostrzeżenie albo w ogóle istnieć w tak wielkim blasku. Jak czysta musi być więc dusza, aby bez przyćmienia odbijać wspaniałość Boga. Jedno jedyne drgnienie serca, niezupełnie zgodne z miłością Bożą, jeden cień próżnego przeceniania rzeczy tego świata, nawet każda skłonność niezupełnie prosta i czysta, choćby się schowała w najskrytszym zakątku serca, choćby jej żadne oko ludzkie odkryć nie mogło, każdy, nawet najlżejszy sprzeciw słowem, wszelka niedoskonałość, zaniedbanie lub opuszczenie, jak się to zdarza i w życiu sprawiedliwych, to wszystko powoduje oszpecenie, ranę, która musi być wyleczona, choćby z wielkim trudem i bólem. Jakoby przez ogień, zanim tam wnijdzie, gdzie nic nieczystego wnieść nie może, chyba że przedtem należycie za to żałowano i zadośćczyniono. Jeśli tak jest, to czy i ja mam się lękać bardziej lub mniej ciężkiego czyśćca? Bo ileż to błędów i braków jest w moim postępowaniu. Miłość własna, niecierpliwość, ciekawość, względy ludzkie, próżność i chęć podobania się, zmysłowość i chęć używania, może bardzo liczne grzechy języka, marnowanie czasu, opieranie się natchnieniem łaski, bardziej lub mniej dobrowolne roztargnienie przy modlitwie, wszelkiego rodzaju niedbalstwa, z których może sobie nic nie robię, o których nawet prawie nie myślę, które z przyzwyczajenia popełniam i które się wciskają do innych, zresztą dobrych uczynków. Cóż by to było, gdyby na sądzie Bożym stanęła moja dusza zeszpecona takimi i podobnymi plamami? Bóg, w obliczu którego, jak mówi Pismo Święte w księdze Hioba, nie ma człowieka sprawiedliwego, zawołałby na mnie: precz, duszo splamiona, oczyść się w tych płomieniach, bo tak mało zadałaś sobie trudu, aby się przezwyciężyć i unikać nawet małych błędów. Jakże gorzko uskarżałbym się wtedy na siebie, że byłem tak mało gorliwy. Jak surowo musiałbym wtedy pokutować za moją obecną ospałość i oziębłość? Tak. Teraz muszę się przezwyciężać, teraz unikać nawet najmniejszych wykroczeń, pilniej badać swoje sumienie, aby sprawiedliwość i świętość Boga nie musiała oczyszczać mnie dopiero w ogniu czyśćcowym, ale abym raczej stanął zupełnie czysty na sądzie wobec Boga. Pozostałe kary doczesne za grzechy. Nie wystarczy być wolnym od wszelkiego nawet najmniejszego grzechu w godzinie śmierci, bo Bóg żądać będzie zdania rachunku z całego naszego życia, a wtedy się okaże, czy w pełni zadość uczyniliśmy za doczesne kary, które nam się należą za odpuszczone już grzechy. Tak nas bowiem wiara poucza, tak Bóg postanowił, że nawet po odpuszczeniu grzechów przez sakrament pokuty pozostają jeszcze najczęściej kary za grzechy, za które każdy musi zadość uczynić sprawiedliwości Bożej. Jeśli więc ktoś na ziemi tych kar nie odpokutował, kiedy stanie na sądzie Bożym z zaległymi długami, to musi go sędzia przedwieczny wtrącić do więzienia, z którego nie wyjdzie, dopóki nie spłaci ostatniego szelążka. Jakże wielka będzie miara kar dla tych, którzy w swoim życiu już to popełnili wiele ciężkich grzechów, już to nie czynili żadnej lub prawie żadnej pokuty. A cóż dopiero, jeśli się rozważy, jak niedostateczne bywają te zadośćuczynienia, bądź to dlatego, że nie zna się wszystkich swoich grzechów, ani się dostatecznie za nie nie żałuje, choćby dlatego, że błędy mogą się wślizgnąć nawet w te uczynki pokutne? Czyż nie należy się obawiać, że jeszcze za tę czy inną pokutę trzeba będzie ponosić karę? Czy jestem dostatecznie silnie przekonany o tej prawdzie? A dlaczego nie działam według niej? W tym życiu, kiedy tak łatwo można za grzechy odpokutować, chcę sobie zaoszczędzić wszelkiego bólu i narażam się przez to na wielkie kary czyśćcowe. Dziwna głupota. A może liczę na to, że inni potem za mnie będą się modlić i spełniać dobre uczynki? O iluż to już się na tym zawiodło. Jak często sprawdza się porzekadło, że co zniknie z oczu, to i z serca? Czyż to nie dziwne żądanie, aby inni bardziej troszczyli się o moją duszę niż ja sam? Czyż nie lepiej teraz starać się o to, aby nie dostać się do czyśćca? Pewniejsza i łatwiejsza to rzecz uchronić dom od pożaru, niż go gasić, kiedy się już pali. Tak, teraz chcę zadość uczynić sprawiedliwości Bożej za te grzechy. Teraz chcę szczerze pokutować, abym stanął przed Bogiem jak najmniej obciążony. Im surowsza będzie teraz moja pokuta, tym krótszy i lżejszy będzie mój czyściec. Modlitwa. Boże, który sam jeden tylko po śmierci uleczyć możesz, użycz, prosimy Cię duszom Twoich sług i służebnic, aby uwolnieni od wszelkich kajdan grzechu policzeni byli między tych, którzy korzystają z Twego zbawienia. Amen. Odmawiamy teraz 5 razy Ojcze Nasz i 5 razy Zdrowaś Maryjo oraz akt jak pierwszego dnia.
Prosimy Cię, Panie, przyjdź na pomoc swym sługom, których swą krwią drogocenną odkupiłeś. Ojcze Przedwieczny, przez najdroższą krew Jezusa miłosierdzia, wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Przykład. Na Wyspach Kanaryjskich w klasztorze ojców Franciszkanów umarł w 1641 roku wielki sługa Boży brat Jan de Villa i ukazał mu się brat Ascento, który go wcześniej pielęgnował w chorobie i bardzo gorąco modlił się o spokój jego duszy. Ale ten go nie poznał. A kiedy już po raz trzeci się zjawił, zapytał, kim jest i czego sobie życzy. Odpowiedź brzmiała: Jestem duszą brata Jana, za którego się modlisz i przychodzę ci powiedzieć, że jestem przeznaczony do nieba. Wielbię Boga i dzięki Mu składam za Jego nieskończone miłosierdzie, ale nieprędko jeszcze będzie mi wolno wejść do nieba, gdyż za życia opuszczałem z niedbalstwa niektóre modlitwy, nakazane posłuszeństwem za zmarłych współbraci. Potem go prosił, aby się postarał o zadośćuczynienie za te niedbalstwa. Brat Ascento zawiadomił o tym ojca gwardiana, który natychmiast zwołał wszystkich zakonników i kazał im zaraz odmówić te modlitwy. Zaledwie spełniono to polecenie, bratu infirmarzowi zjawił się ponownie zmarły, ale już w blasku niebiańskiej chwały i podziękował jemu i wszystkim braciom za tę życzliwość, która mu otwarła bramy nieba.